Katarzyna Stypuła, witajcie na szkółce. Dzisiaj bierzemy się powolutku za pracę w ogrodzie. Właściwie to większość z Was pewnie takie prace poczyniła już wcześniej, ale wiadomo, szewc w podartych butach chodzi, bo i praca w szkółce, i gromadka dzieci, więc ciągle mamy co robić. I dzisiaj już spójrzcie tu za mną, bierzemy się za pracę, a więc już idą wszystkie tutaj nasze kwiaty, które nam kwitły, piękły nam tutaj letnie nasze dekoracje, więc pierwszy przymrozek za nami. Zaczynamy sprzątanie. Jak widzicie, róże nadal kwitną, ale część tych długich, wystających batów, które nam przeszkadza. Niestety, jeśli chcemy coś okryć na zimę, to wiadomo, takie bardzo długie pędy, o które się boimy, tak jak tutaj, spójrzcie, no grozi wyłamaniem, więc zawsze takie pędy możemy skrócić, przynajmniej o taką 1/3. Oczywiście kwiaty możemy sobie ściąć do flakonu, te, które jeszcze kwitną, żeby się nimi odrobinę jeszcze pocieszyć. No i spójrzcie tutaj, róże okrywowe. Stąd właśnie wynika ta ich bezobsługowość i to, że nie musimy się aż tak o nie martwić, bo tak jak tutaj spójrzcie, no całe nadal pełne liści. Trudno byłoby chyba nawet takie liście usunąć, wygrabić, żeby móc je już w tym momencie okryć. Z drugiej strony dobrze też, jeśli te pierwsze przymrozki troszkę zahartują nam róże, bo jeśli zbyt wcześnie też okrywamy wszystkie, co innego chodzi o sytuację w szkółce, gdzie okrywamy róże świeżo okulizowane, dziki, takie bijące świeże oczko, które jeszcze nie było wykształcone, nie rosło nam cały sezon, cały rok, a co innego takie już dorosłe róże, więc zbyt wczesne kopczykowanie też nie robi im dobrze, bo niestety wybijają, kiedy mają ciepło, pędy. No a tutaj od razu widać na takiej rabacie rośliny jednoroczne już do wyrzucenia, bo niestety mróz zrobił swoje. Po różach tego nie widać, bo spójrzcie, pełno liści. Uwielbiają słońce, uwielbiają ciepło, ale też są odporne na przymrozki, na warunki atmosferyczne. Oczywiście każda odmiana ma tą odporność troszkę inną, wpisaną w tą swoją linię genetyczną, ale mimo wszystko są to rośliny i krzewy wieloletnie, więc nie są to tak mało odporne rośliny jak rośliny jednoroczne, które no w tym momencie już niestety, spójrzcie, całe do usunięcia, do wyrzucenia, a róże nadal jeszcze w liściach, mimo że to już jest ostatni tydzień listopada. Jeśli zabieramy się za czyszczenie naszych rabat, oczyszczanie, to zwłaszcza z liści, które nam pospadały, na których mogą być wszelkiego rodzaju zarodniki. Jeśli ktoś ma albo planuje, to bardzo polecam dmuchawę, bo spójrzcie, wydmuchało mi tu wszystkie stare liście, a tak jak tutaj spójrzcie, rabata jest wysypana kamykiem, często jest to kora i rzeczywiście takie zadanie jak wygrabienie tych liści, zwłaszcza z pomiędzy róż, jak wiadomo, róże są kolczaste, więc to nie jest taki łatwy temat. Jest super, bardzo ułatwia pracę. I teraz spójrzcie, jeszcze jeden, drugi taki zabieg, taka dmuchawa i te liście rzeczywiście wszystkie chore zostają pięknie pousuwane z naszej rabaty, a przede wszystkim do tego właśnie zmierzamy, żeby tutaj nie było zastoiska wszelkich chorób grzybowych. Spójrzmy teraz na rabatę. Koniec listopada, Święta Tereska nadal kwitnie. Spójrzcie, jak od razu tutaj stanowisko przejrzało. Usunęliśmy te wszystkie opadnięte listki, które tutaj gdzieś nam się znajdowały pod krzewami. Usunęliśmy też pojedyncze chwasty. Spójrzcie, trochę śmieci nam się jednak nazbierało. Jak widzicie, tutaj schowaliśmy też już róże w donicach. Można je postawić gdzieś bliżej takich miejsc, gdzie rzeczywiście nie będzie miał aż taki wielki mróz na nie wpływ, jeśli nie mamy zamiaru ich niczym okrywać. My wstawiliśmy do tuneli, bo mamy możliwość schowania takich sadzonek w donicach. Jeśli nie, to próbujemy je postawić gdzieś bliżej w takich miejscach, gdzie albo przykrywamy, osłaniamy te donice, zakrywamy czymś, bo jednak takie donice i ziemia w nich jest bardziej narażona na całkowite zamarzanie. Usypywanie ziemnych kretowisk na takiej rabacie kamiennej mija się całkowicie z celem. I druga sprawa, tutaj testujemy też temat bardzo kontrowersyjny, czyli stosowanie agrowłókniny, agromaty. Spójrzcie, tutaj rozgrzebię trochę.
Postaram się dogrzebać. Jak widzicie, tutaj taka agrowłóknina czarna jest. Nie wiem, czy mi się uda pokazać, bo druga sprawa, spójrzcie, mimo że ona jest, to jednak nie oszukujmy się, wiatr z czasem nawiewa nam tutaj piasek, ziemię, wszelkiego rodzaju zarodniki i nasiona chwastów. Więc ten kamień oczywiście nam ogranicza tutaj rośnięcie wszelkiego rodzaju chwastów, ale nie eliminuje tego całkowicie. Jeśli mamy trudne stanowiska, zwłaszcza dla osób, które mają gdzieś działki, na których naprawdę przebywają bardzo sporadycznie w sezonie i nie mogą tego tak na bieżąco pielęgnować, plewić, no kuszą się właśnie o takie rozwiązanie, żeby daną rabatę czymś wyściółkować. I bardzo dużo jest przeciwników, osób, które absolutnie odradzają taką matę, bo twierdzą, że rośliny inaczej się na niej zachowują i rosną. Dlatego my próbujemy sadzić w różnych warunkach. To jest właśnie taka rabata. Nie zauważyliśmy jakby, żeby nasze róże tutaj, czy inne rośliny, które tutaj rosną, bardzo na tym cierpiały. Być może gdyby była to rabata ziemna i była ściółkowana tylko kompostem, miała super próchniczną ziemię, być może te sadzonki rosłyby o wiele bardziej pięknie, bujnie, ale nie każdy ma możliwość posiadania takich idealnych warunków i wszystkie warunki testujemy. Mamy rabaty wyściółkowane korą, mamy rabaty ziemne, a tutaj jest rabata mata plus czarna agrowłóknina. Na jednej skarpie też mamy taką właśnie zastosowaną metodę, gdzie jest czarna mata i kamień, bo tam bardzo, bardzo ziemia by się obsuwała. W tym roku, jeśli nam się jeszcze uda i pogoda pozwoli, to dosadzimy tam jeszcze różę okrywową, która ma też powstrzymać to obsuwanie się ziemi, a jednocześnie ozdobić skarpę. I bierzemy się dalej za pracę, czyli oczyszczanie i szykowanie powoli wszystkich naszych różanych rabat do zimowego okrycia. Spójrzcie, pierwszy poważny przymrozek tego roku, koniec listopada, więc i tak nie jest źle. No i zaczęliśmy usuwać tutaj jednoroczne kwiaty, które stanowiły nam tutaj obrzeże naszej rabaty. Mamy już teraz, jak widzicie, dostęp bardziej do róż. Możemy tutaj wysprzątać. Usuniemy oczywiście jeszcze tutaj aksamitkę. I tutaj mieliśmy też róże w donicach. Ziemia po sezonie osiadła w takiej donicy. Spójrzcie, zostało nam do rantu trochę tych centymetrów. I teraz tak, jeśli wiemy, że ta róża była w tej donicy dopiero pierwszy sezon, była teraz posadzona i w przyszłym roku nie będziemy zmieniali takiej donicy na większą, ani nie będziemy dosypywali całkiem nowej ziemi, to teraz tutaj oczywiście możemy usunąć te wszystkie liście, które już opadły.
Możemy lekko rozsypać obornik, tak jak my na Głębokiej Wsi mamy dostęp oczywiście do takiego organicznego, prawdziwego obornika, czy to koński, czy to kurzy, czy to bydlęcy, nie ma problemu. Natomiast w Waszym przypadku może być to również obornik granulowany, czyli delikatnie posypujemy dookoła i możemy tutaj zakopcować taką różę, czyli też usypać taką warstwę ochronną z ziemi, jak to czynimy na naszych rabatach. Powiemy, że w przyszłym roku rozgarniemy tą ziemię i ta donica już będzie sobie rosła, ta róża w takiej postaci, więc nie ma problemu. Inna sprawa wygląda, jeśli chodzi o donice, które będziemy zmieniali na wiosnę. Będziemy różom dodawali więcej ziemi, zmieniali nową donicę, ale też takie zakopcowanie i zabezpieczanie na tegoroczną zimę nie będzie problemu, jeśli dosypiemy ponownie takiej ziemi, bo po prostu tą ziemię potem nadmiar na wiosnę usuniemy i wymieszamy sobie z taką świeżą ziemią, przesuwając już sadzonkę do nowej donicy. I potem już myślimy, z jakiego tworzywa mamy taką donicę. Czy to jest tylko cienki plastik, więc wtedy ona wymaga okrycia, ewentualnie wstawienia gdzieś do jakiegoś zimnego pomieszczenia, garażu, czy to piwnicy. Oczywiście podlewania, ale bardzo rzadkiego, żeby ta róża nie ruszyła z wegetacją. I potem bliżej wiosny już będziecie widzieć, kiedy zacznie się właśnie budzenie takiej róży, wybijanie pędów, to wtedy już musimy oczywiście taką różę wynosić na światło, a już kiedy będzie zima się miała ku końcowi, to wtedy taką różę ponownie krótko przytniemy. Więc oczywiście teraz żadnego cięcia takich sadzonek w donicach nie wykonujemy, chyba że skracamy takie róże sporo, ale pod warunkiem, że potem jeszcze czymś je ogacimy, okryjemy, co oczywiście jest taką kwestią bardzo problematyczną, jeśli chodzi o róże, bo oczywiście mamy kolce, więc to okrywanie agrowłókniną to też musimy liczyć się ze stratami, bo w danym roku ją ogacimy pięknie, ale ta agrowłóknina już potem będzie niestety po sezonie mocno nadszarpana. A dlatego czasem, jeśli mamy igliwie, inne dostępne pod ręką materiały, to staramy się okrywać róże, a z agrowłókniną to jest niestety taki jednorazowy bardzo temat. Kolejna sprawa, patrząc na rabatę. Usunęliśmy jednoroczne i teraz spójrzcie, dokopaliśmy się do jądra naszej rabaty. I teraz już możemy zrobić tutaj porządek w bylinach wieloletnich. W tym wypadku tutaj mamy kocimiętkę i tutaj mamy lawendę. A więc to, co bardzo przeszkadza, tak jak tutaj możemy usunąć, zwłaszcza tutaj, jeśli już nam wchodzi na róże, bo bardzo nam się tutaj wszystko rozrosło przez cały okres lata, co znacznie potem nam ułatwi tutaj oczyszczenie tej rabaty i już potem dodanie obornika i zakopcowanie tych róż. Więc teraz jesteśmy na etapie, żeby okiełznać tą całą zieleń, która nam tu mocno rozrosła się w czasie całego letniego sezonu. Jesteśmy w połowie pracy. Spójrzcie, tutaj jeszcze wciąż rabata nieoczyszczona. Wydaje się busz niesamowity, a spójrzcie, tutaj już powoli wszystkie kocimiętki, lawendy troszkę, skrócone kocimiętki bardzo krótko. W zeszłym roku zostawialiśmy je znacznie dłużej na zimę, ale teraz, ponieważ chcemy tutaj bardziej oczyścić rabatę, bo wiemy, że nam gdzieś tu się zakradły rozłogi mięty, co jest tematem bardzo ciężkim potem do usunięcia, więc chcemy ją bardziej znacznie oczyścić. Ale spójrzcie, jakie są zalety, jeśli wprowadzacie na rabaty ziemne byliny jako towarzystwo róż, to przede wszystkim spójrzcie, nie mamy chwastów, więc te byliny, które nam się rozrastają w ciągu sezonu, tworzą nam doskonałe tło i tworzą nam fajną, taką zadarniającą całkiem tutaj przestrzeń. Spójrzcie, były mega rozrośnięte, więc chwasty nie miały tutaj po prostu bytu, nie miały jak nam się tutaj ani zasiać, ani rozrosnąć. I teraz też już widać bardziej róże, które tutaj nam pięknie rosły. I teraz co nam jeszcze pozostanie? Usunięcie liści, czyli oczyszczenie rabaty z wszystkich liści, które nam tutaj opadły. Później zabierzemy się do szukania rozłogów mięty, a już na końcu będzie tutaj dołożenie na rabatę obornika i okopcowanie róż. Więc wszystko powolutku. Na razie przycinamy, oczyszczamy, a tutaj jeszcze cała część do takiego oczyszczenia przed nami. Tak a propos, przepraszam Was dzisiaj za te hałasy w tle, ale niestety po sąsiedzku cały czas pracują cały dzień koparki i nie mam możliwości wykorzystania ciszy, bo po zmierzchu no niestety nic nie da się nagrać. Ale wracając do naszej rabaty, spójrzcie, już zrobiliśmy takie oczyszczenie pobieżne. Widać, gdzie były nasadzone, w których miejscach byliny. I teraz kolejna rzecz. Przycinamy jeszcze z wysokości nasze róże, tak o 1/3, żeby było łatwiej je okryć na zimę. To pierwsza sprawa. Kolejna sprawa to byliny. Po wydmuchaniu liści, tak jak mówiłam, będę tutaj jeszcze przekopywać, gracować tą rabatę z myślą o tym, żeby wybrać przede wszystkim korzenie mięty. Ale druga sprawa, jeśli mamy byliny, to musimy pamiętać, gdzie jakie byliny były nasadzone. Bo tutaj na przykład były nasadzone również czosnki ozdobne i tulipany, więc już tutaj trzeba uważać podczas gracowania, żeby nie uszkodzić takich cebul. Ale druga sprawa to jest też zaleta takiej bardzo różnorodnej rabaty, bo w momencie, kiedy z wiosny bardzo krótko przytniemy nasze róże i nie będą one jeszcze taką centralną ozdobą naszej rabaty, to wtedy właśnie korzystamy z tych wszystkich dobrodziejstw, które daje nam już wiosna.
bo wtedy właśnie na tej rabacie rozpoczną kwitnienie już krokusy. W kolejnej turze będzie nam tutaj towarzyszył wysyp tulipanów, później czosnki ozdobne, będzie się nam rozrastać kocimiętka, chociaż nie jestem jej bardzo wielkim zwolennikiem, bo jakoś nie bardzo toleruję zapach, który ona nam daje, ale skuszona takimi bardzo dużymi zaletami tej rośliny, bo jak widzieliście, teraz ją ścinałam, jeszcze była w pełni zielona, nie licząc oczywiście pędów, które znacznie już kładły się na ziemi, gdzie nie docierało światło. Oczywiście one już były takie lekko przesuszone i był tam brak na nich liści, ale generalnie spójrzcie, no były jeszcze w pełni zielone całe te krzewy kocimiętki. I teraz przystępujemy do wydmuchania. W tym roku pierwszy raz testuję dmuchawę. Oczywiście nie będę się powoływać na żadną markę, bo tutaj zakup wiązał się z tym, że po prostu mieliśmy już do danej marki baterie, które się zmienia, bo kwestia oczywiście wybrania modelu spalinowego albo modelu na baterie, które sobie potem doładowujemy i tutaj już jest wszystko zależy od Was i od Waszej wygody. Na pewno takie urządzenie spalinowe działa nam dłużej, bo wszystko jest w zależności od tego, jaką ilość paliwa do niej dolejemy. Natomiast dmuchawa na baterię znacznie działa krócej i o tym musicie pamiętać, dlatego na działce musicie mieć dostęp do prądu i taką wtedy baterię możecie sobie podładować. Więc spójrzcie, tutaj tych liści trochę jest i teraz już będziemy je usuwać. No i druga sprawa, jeśli ktoś może sobie pozwolić, to bardzo polecam. Ja raz, że wydmuchiwanie właśnie liści z róż, a dwa, że mam na działce do usunięcia liście spod dwóch olbrzymich orzechów, spod ogromnej czereśni, nie jednej. Więc dlatego to była taka, no chyba największa moja inwestycja w tym roku ogrodowa. Jeśli ktoś planuje jakiś prezent, jakąś rodzinną zrzutkę dla amatora ogrodnika, to polecam. Ja na przykład po tym sezonie jestem jak na razie zadowolona z dmuchawy i u mnie się przydaje i sprawdza się jako z takich bardzo, bardzo pożytecznych urządzeń ogrodniczych. No i spójrzcie, popracowaliśmy chwilę dmuchawą i spójrzcie, od razu rabata prezentuje się inaczej, większość liści wydmuchana. Jeszcze tutaj wejdziemy z graczką, jeszcze część liści wydmuchamy, ale spójrzcie, no troszkę tego jest. Na naszej mieszanej rabacie oprócz róż nie może zabraknąć innych roślin, które towarzyszą właśnie różom. Ponieważ przycięliśmy już mocno byliny, mamy teraz dostęp super do całej rabaty, to praca dla spóźnionych, czyli u nas pojawiają się tutaj zawsze na rabacie czosnki ozdobne i tulipany. I właśnie to jest ostatni moment, żeby jeszcze wszyscy spóźnialscy, tak jak ja, mogli tutaj dosadzić do swojej kolekcji nowe okazy.
Rabata oczyszczona, a my przystępujemy już teraz do okrywania róż. Spójrzcie, na taczce mam moją mieszankę, którą zaczynam sobie sporządzać. To jest ziemia z mojego ogrodu. W tym momencie wilgotna, ale nie jest najgorzej po tych wszystkich roztopach. Miałam okazję akurat oczyścić cały teren z kretowisk i ta ziemia bardzo mi się przyda. Tutaj mam jeszcze torf, bo trochę chcę sobie wzbogacić moją ziemię. No i obornik. Ponieważ ja mam obornik prosto od kur, bo na głębokiej wsi mam do takiego dostęp, a ponieważ kurzy ogólnie jest bardzo mocnym takim nawozem, dlatego właśnie ja sobie będę tutaj rozrabiała i tak sobie dodaję na taczkę, przemieszam z moją ziemią i taką właśnie mieszanką będę okrywała swoje róże na zimę. Jeśli macie dostęp do obornika, to pamiętajcie, żeby takim czystym obornikiem żywym, niegranulowanym nie okrywać zbyt dużej ilości, nie dajemy, i zbyt młodych sadzonek, żeby ich po prostu nie przypalić. Spowoduje to nie tyle, że róże nam się wzmocnią i będą biły super z wiosny, a po prostu zostaną przypalone i sadzonki mogą zczarnić. I gotową mieszanką możemy zasypywać już nasze krzewy róż. Także jak widzicie, na wysokość łopaty może przystawię. Także widzicie, mamy piękny usypany kopiec. Miejsce okulizacji jest okryte. Okryte są te najbliższe miejsca okulizacji pędy, czyli te pędy główne, które zostaną skrócone na wiosnę, bo tutaj mamy wszystkie róże wielkokwiatowe, a takie oczywiście będziemy krótko przycinać już wiosną. Natomiast ten cały nadmiar pozostaje w tym momencie, skoro nam nie przeszkadza, on i tak był częściowo tutaj widać przycięty, tak żeby nam pozwolić tu wykonać prace wszystkie ogrodowe, a róże już będziemy mieli okryte super właśnie taką mieszanką ziemi, torfu i obornika na ten sezon zimowy. Ziemia gotowa, przystępujemy do okrywania naszych krzewów różanych.
Pierwsze krzewy mamy już zakopcowane. W pierwszej fazie przycięliśmy je tak, żeby można tu było wykonać pracę. Teraz okryliśmy już pięknie na zimę. Mamy już zasłonięte miejsce okulizacji i te pędy w najbliższej odległości od tego miejsca. A na wiosnę te wszystkie róże, ponieważ tu mamy do czynienia z różami wielkokwiatowymi, będziemy oczywiście po rozgarnięciu już kopców przycinać krótko. Stoimy teraz przed rabatą, gdzie mamy już dużo starsze okazy naszych róż. Tutaj są róże rabatowe, rosną. I ponieważ są wiele starsze, bardziej odporne, więc tutaj lekko popruszyłam je obornikiem, a teraz będę je okrywać. I spójrzcie, jeśli nie mamy dodatkowej ziemi, to oczywiście korzystamy z ziemi, która jest na rabacie. Czyli podkopujemy sobie dookoła nasz krzew różany i obsypujemy ziemię, która jest obok naszego krzewu. I teraz taka uwaga, ponieważ ja tutaj daję obornik, wzbogacam również tutaj stanowisko ziemią torfową, to pamiętajmy, żeby raz na kilka lat sypnąć tutaj wapno ogrodowe, tak żeby nie zakwasić całkowicie takiego stanowiska, żeby mniej więcej utrzymywać odpowiednią tutaj ilość pH, jaka jest w naszej glebie, żeby róże nam pięknie kwitły, bo to nie są jednak borówki.